Witam wszystkich z powrotem na kanale. Moi drodzy, 12 odcinek Tank Express, czyli takie krótkie informacje o tym, co się ukazało na stronie Wargamingu przed jutrzejszą wtorkową mini aktualizacją. Jak widzicie, są trzy nowe artykuły, ukazały się one oczywiście z dniem dzisiejszym. Jest On Track S100, czyli po prostu kolejny raz tutaj będziemy mieli możliwość zakupu i szybszego grindu w kierunku w linii prowadzącej do esetki. Następny artykuł to jest oczywiście, możemy sobie nabyć fancy skórki na nasze czołgi, jeżeli nas to interesuje. No i oczywiście duże oszczędności, jeśli chodzi o różnego rodzaju bundle, ale może po kolei. Zaczniemy sobie od tutaj tego artykułu na temat esetki. Więc tak, od jutra do 21 czerwca będziemy mieli specjalny dyskont, jeśli chodzi o grind i zakup samych pojazdów prowadzących do tego ciężara niemieckiego. Przez 2 tygodnie będziemy mogli grindować z boosterem plus 25% do expa za każdą bitwę, czołgami oczywiście drzewkowymi prowadzącymi do esetki. Tutaj przypomnienie jest, że esetka otrzymała buffa, już to było w lutym, więc jakiś czas temu. I tutaj kliknąłem sobie w ten link i zobaczymy, co też za tego buffa ta esetka dostała. Oczywiście cała linia dostała, ale nie będziemy jeszcze raz przerabiać tutaj tych wszystkich buffów. Chodzi nam o esetkę, czyli jak widzicie, została wzmocniona wieża, front, te takie płaszczyzny, te policzki tej esetki, w które każdy <laughs> prał jak wlezie, dostały 20 mm buffa. Działko 128 mm został skrócony przeładunek z 14,3 na 12,5 sekundy i czas skupiania także poprawiono z 2,9 na 2,5 sekundy. Działko to większe, czyli 150 mm, dostało tylko i wyłącznie do czasu skupiania z 2,9 na 2,7, takie po prostu 0,2. I tak dalej, i tak dalej. Tu każdy z tych pojazdów coś tam otrzymał, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany którymś pojazdem niższego tieru, to oczywiście odsyłam do artykułu. Więc tak jak mówiłem, będzie tutaj taka możliwość do 21 czerwca. Jeśli chodzi o sam zakup, to jest zniżka 50% będzie od poziomu trzeciego do poziomu szóstego na pojazdy drzewkowe oraz 30% zniżka od poziomu siódmego do esetki, czyli 10 włącznie. I tak tutaj taką nam przygotowali Taką operację oczywiście, jeżeli kogoś interesuje. Dobrze, kolejną rzeczą tutaj, którą chcę Wam pokazać, to oczywiście jest tutaj nowe skórki na pojazdy II wojny. Słuchajcie, rzecz gustu, tutaj macie mniej więcej jak wyglądają te takie naklejki, <laughs> takie skórki. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany i tak naprawdę nie ma co z goldem robić, to wasza sprawa, jak to mówią, ja osobiście nie skuszę się, dziękuję. Tutaj mamy dwie pokazane właśnie na tym zdjęciu tutaj powyżej, czyli mamy na M4 A3 E2 Shermana Jumbo oraz na Toga 2, tak, na klasycznego hot doga, na parówkę też mamy taką skórkę. Tak one tutaj będą się prezentować. Tu jest oczywiście TOG i tu jest Sherman Jumbo. Jest oczywiście też Skoda. Więc tak, jeśli chodzi o te skórki, to moi drodzy, ceny są takie. 5850 sztuk golda za 3 skórki. Jest to zniżka oczywiście 35%. Będzie to skórka na Toga, na Shermana Jumbo oraz na Skodę T50. I na samego Toga tutaj macie skórkę za 4570 golda. I na Shermana za 3000 golda i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, no ceny są jakie są. Jeżeli, <laughs> tak jak mówiłem wcześniej, ktoś jest zainteresowany, nikt nikomu do portfela nie zagląda. Jeżeli macie ochotę w ten sposób sobie czołg przyozdobić, to jak najbardziej można to zrobić. Dobrze, to tak tytułem informacyjnym to by było na tyle, jeśli chodzi o te skórki. No i kolejna wiadomość, słuchajcie, duże oszczędności, przygotuj się na lato. Cóż tu mamy w tym artykule? Więc tak, od jutra do 21 czerwca będą bardzo duże oszczędności na kosmetyki, czyli na kamuflaże różnego rodzaju, na napisy i tak dalej, po 50%, czyli na, tak jak mówiłem, emblematy, napisy, kamuflaże oraz flagi. Także jeżeli ktoś się lubuje w tego rodzaju upiększania sobie czołgów, to ma wyśmienitą okazję, bo po co później przepłacać. 25% wszystkie skórki. Tutaj mamy przykładowe pojazdy, które tutaj będą. Oczywiście jest to M1A1 Abrams. Kolejnym pojazdem tutaj jest M50 Ontos. Jak widzicie tutaj jakieś takie palmy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Tiger dwójeczka, WTA Festo, Tiger 1, o ile dobrze kojarzę. I to są te pojazdy, więc tutaj też 25% będziemy mogli sobie taniej taką skórkę kupić. Teraz tak, dla <clears throat> osób, które cyklicznie sobie kupują dni konta premium, gdy się kończą, Po prostu zakupują następny pakiet, jest wyśmienita okazja. Tutaj mamy zniżki od 10% za jeden dzień konta premium, aż do 50% za cały rok konta premium. Także im większą wartość sobie dni zakupicie tego konta premium, tym większy dyskont na ten zakup dostaniecie. Także warto sobie zakupić, jeżeli Wam konto premium się kończy. Następnie jeśli chodzi o boostery, również tutaj przygotowali nam bundle, jeśli chodzi o boostery i jest, jak widzicie, nie będę tu tego wszystkiego omawiał, bo zobaczcie, tego trochę jest. Jest i do pojazdu, i do szkolenia dowódcy, również i do srebra są różne pakiety boosterów i taki przykładowo dla srebra, otwórzmy sobie pierwszy lepszy. Mamy 25 boosterów razy 2 do srebra za 3,5 tysiąca golda. Także w zależności od tego, czego szukacie, tutaj macie duże pole do popisu, możecie coś sobie wybrać. I kolejna rzecz, słuchajcie, do 60% jest zniżka na pojazdy premium. Cóż to są za pojazdy? Słuchajcie, no powiem Wam, oczywiście 60% to jest bardzo duża zniżka i w zależności od tego, jakie pojazdy potrzebujecie, to tutaj myślę, że spokojnie sobie znajdziecie. Dla zapalonych lajciarzy oczywiście są trzy pojazdy lekkie. Jest to ósemka, czyli Brazilian Bulldog, jest siódemka AMX 1357 oraz jest Selnak Light Tank FV 1066. To jest ten taki, który był w tym sezonie o wrestlingu. I te trzy pojazdy są za 8290 sztuk golda, także bardzo, bardzo dobra cena. Następna rzecz, słuchajcie, Summer Mix. W tym tutaj zestawie za 11, no powiedzmy 12 tysięcy golda, bo jest 11 940, mamy trzy bardzo fajne pojazdy, bo to jest Tier 8 Striker, Kanonek Jagdpanzer, jest to niszczyciel ten z tą większą alfą, 390, bo oczywiście jeszcze mamy kanonek Jagdpanzera 90, to jest 120, 105, przepraszam. I naprawdę uszkodzenia, zobaczcie tutaj 390, mega mobilna bestia, bardzo dobry ma tutaj współczynnik kamuflażu i powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie się tym pojazdem gra. To jest jeden z moich ulubionych TD-ków. Taki, jeżeli lubicie grać E25, tym niszczycielem 7 poziomu, czołgiem ninja, to styl gry jest bardzo podobny, ponieważ pojazd posiada generalnie wszystkie te cechy, które posiada E25, z mobilnością włącznie, może poza przeładunkiem, ponieważ przeładunek tutaj jest nieco dłuższy, 11,6 sekundy, ale mimo wszystko odbywa się to kosztem tego, że ta alfa naprawdę jest zacna, bo komuś sprzedacie strzał za 390, to już na pewno się obróci w waszą stronę, bo to go zaboli. To jest tutaj ten pojazd w tym zestawie.
Następny jest oczywiście ósemeczka z tej serii Heavy Metal Heroes M51 Super Sherman. Też tą Alfą 390, jest to oczywiście francuski pojazd. Med, który też potrafi nieźle przysolić te 390. Dawno nim nie grałem. <laughs> Pamiętam, że Alfa robiła swoje naprawdę, bo wtedy jeszcze było dużo, dużo mniej pojazdów średnich na ósmym poziomie, które po prostu miały taką alfę. Czy jest to pancerny pojazd? Raczej bym nie powiedział. Jako support, jako druga linia jak najbardziej. I w tym zestawie razem z tym czołgiem mamy tutaj oczywiście klasyka, czyli Type 59 wersja druga, czyli to jest ten ulepszony Type 59 wersja 2, który również ma tą alfę 390. Także trzy pojazdy, które mają tak zacną alfę. Ten tutaj jest fenomenalnym pojazdem i jednym z lepszych na tierze 8, jeśli chodzi o czołgi premium, bez dwóch zdań. Ten zestaw w każdym razie możecie nabyć za niecałe 12 tysięcy golda, tak jak mówiłem, także mega, mega okazja, ponieważ każdy z tych pojazdów, zobaczmy sobie tutaj na przykład Kanonen Jagdpanzera 10 600 kosztuje, ten tutaj 9440 Super Sherman, a Type 59 wersja druga 8250, także no słuchajcie, prawie trzy czołgi mamy w cenie prawie jednego. Wiele nie brakuje. Więc tak, to jest taki zestaw. Kolejny zestaw to oczywiście dla tych, którzy się lubują w graniu pojazdami ciężkimi. Również tutaj jest przygotowana okazja i jest to ósemeczka, czyli taki ten Maus Premium na poziomie ósmym, czyli VK16801. Tutaj akurat jest ta wersja Mauer, Brecher i wiecie, o którym czołgu mówię. Otworzymy go sobie, żeby nie było niedomówień. Dokładnie ten czołg. Więc do tego w zestawie mamy obiekta 252U i to jest inaczej mówiąc Defender, tylko to akurat jest ta wersja bez tej skórki Defendera. No i oczywiście francuski czołg z tej też serii Heavy Metal Heroes AMX M4 MLE 49, bardzo fajny pancerny czołg. Taki po prostu francuski tygrys, którym się notabene bardzo fajnie gra. Fajna alfa, fajne tutaj są parametry, jeśli chodzi o penetrację, bo zobaczcie, na podstawie mamy 232, 263 mamy na goldzie i 60% mamy do zarobków, co też jest dużym atutem, ponieważ będzie ten pojazd potrafił nam przywieźć pokaźne ilości srebra do garażu. Więc ten tutaj zestaw jest za 15,5 tysiąca golda. Kolejnym tutaj zestawem jest oczywiście, no słuchajcie, ten zestaw to jeżeli szukacie, macie na zbyciu 20 tysięcy golda lub posiadacie powiedzmy dwa pojazdy lub trzy z tej listy i potrzebujecie jeden, to głupio by było nie wziąć.
Oczywiście nie namawiam do zakupu, nie zrozumcie mnie źle, tylko po prostu rozmawiamy w tym momencie o cenach. Jest to 50% co prawda zniżki, ale zobaczcie, jakie mamy pojazdy. Jest Dreadnought KW2, czyli to jest ten taki z trollowym działem, które naprawdę, naprawdę potrafi krwi napsuć i potrafi dostarczyć dużo fanów z gry, ponieważ komuś sprzedacie strzał za 700, no to już będzie się, że tak powiem, z wami liczył. Kolejnym pojazdem jest oczywiście Iron Rain, Borsuk, Waffentrager. Jest to ósemka, magazynek nacji niemieckiej. Bardzo fajny pojazd z trzema pestkami, które biorą po 490, o ile dobrze pamiętam, dokładnie tak, 490 i słuchajcie, no tutaj jest siła ognia porażająca na tym pojeździe. Kolejnym w zestawie, no tego nawet chyba nie muszę otwierać, żeby wam pokazać, co to jest za pojazd. Jest to oczywiście ósemeczka Rheinmetall Skorpion G, czyli niemiecki niszczyciel czołgów i zestaw zamyka nam, czyli mamy cztery pojazdy, czwartym jest ISU 152K, niszczyciel nacji radzieckiej. No słuchajcie, tutaj też Alfa robi swoje, zobaczcie, 750 na strzał przy bardzo dobrych wartościach penetracji, bo 286 to jest podstawa, a 329 to jest gold, także praktycznie będziemy wszystko dziurawić. No i naprawdę strzały potrafią wejść bardzo, bardzo soczyste z tego TDK. Oczywiście bezwieżowy, czyli wieża mu się nie obraca. Więc ten zestaw tych czterech wyśmienitych niszczycieli mamy za 20 tysięcy i 20 sztuk golda. Bardzo fajny deal. Następna rzecz, oczywiście nie muszę Wam mówić, że te wszystkie pojazdy, zobaczcie, tutaj mamy 11,5 na przykład, ISU 8700, te dwa pojazdy już nam praktycznie robią tą cenę, a jeszcze mamy kolejne dwa dodatkowo w pakiecie, także naprawdę, naprawdę dobry jest deal. I w ostatnim pakiecie szybciutko sobie podejrzymy. Również znalazło się grono bardzo dobrych pojazdów, bo Batchatelion, Burask, tego pojazdu Wam nie muszę przedstawiać, jest to dla mnie osobiście król poziomu 8, jeśli chodzi o premki. Następnym pojazdem jest T54E2, to jest ta wersja bez tego malowania, tak jak jest ten Sergeant Slaughter. Jest to magazynek, który ładuje 32 sekundy, 33 sekundy, dokładnie ładuje 33 sekundy. Mamy trzy pestki w klipie, wartości penetracji również są bardzo fajne, ponieważ podstawa 226, 255 to jest na goldzie. Bardzo szybki przeładunek i bardzo przyjemnie się tym magazynkiem gra, bo to jest czołg ciężki, a czołg ciężki musi być dobry. Generalnie ten pojazd jest bardzo dobrym pojazdem, więc on tutaj jest w zestawie z Batchatelionem Buraskiem. Do tego mamy Draugena Lansena C, również nie muszę go otwierać, żeby Wam przedstawiać. To jest mega fun tank, to jest oprócz Buraska drugi najlepszy czołg premium, jeśli chodzi o ósmy tier. No do tego grona bym jeszcze kilka doliczył, na przykład naszego Lisa, ale tutaj akurat go nie ma w zestawie. I zestaw nam zamyka mega wkurzająca pchła, któż jej nie zna i któż się nie denerwuję na jej widok, ponieważ trudno to ustrojstwo trafić. Tym razem jest to wersja Vanguard, czyli z tym takim dodatkowym camo, z taką skórką. Vanguard ELC Event 90, więc tego pojazdu również nie muszę Wam przedstawiać. Mega, mega fun tank i mega wkurzacz dla innych graczy, więc ten zestaw tutaj mamy. 4 pojazdy za 16 620 sztuk golda. No słuchajcie, jeżeli macie sobie kupić jedną premkę za tą kasę, to nie lepiej mieć 3 czy 4 różne. Oczywiście wasza kasa, wasz wybór, ja tutaj nie namawiam, przedstawiam swoją opinię. Generalnie praktycznie wszystkie pojazdy z tej listy posiadam, więc mogę tutaj się o nich wypowiedzieć. I naprawdę mówiąc, że warto, to wierzcie mi, że warto, bo pamiętam, jak sam praktycznie za jeden pojazd płaciłem tyle, ile tutaj jest za cały bundle. Dobrze, moi drodzy, to wszystko by było tutaj, jeśli chodzi o te wiadomości. Także jutro czeka nas taka mini aktualizacja i jeżeli tylko coś się ukaże godnego uwagi, na pewno jak zwykle z Wami się tym podzielę. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Trzymajcie się, hej!